Cześć, witam Cię w kolejnej mini lekcji języka angielskiego na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o konstrukcji, że gdzieś byliśmy i która wersja jest poprawna, czy have been to, czy have been in. Ale zanim do tego przejdziemy, zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, żeby na bieżąco być z nowymi lekcjami, które się na nim właśnie pojawiają. I teraz tak, jeżeli chcemy powiedzieć, że gdzieś byliśmy, to po prostu powiemy have been to. I nie ma tutaj znaczenia, że w języku polskim mówię byłam w Londynie dwa razy, po angielsku powiem I've been to London twice. Tak samo, ona była we Włoszech pięć razy, she's been to Italy five times. Nie ma tutaj znaczenia, że normalnie w Londynie czy we Włoszech powiemy in Italy, in London, zawsze mówimy have been to. How many times have you been to Spain? Czyli ile razy byłeś w Hiszpanii. Natomiast konstrukcja have been in nie jest niepoprawna. Ona też istnieje, tylko znaczy zupełnie co innego. Jeżeli powiesz have been in, to wtedy mówisz, że w jakieś miejsce pojechałeś i wciąż w nim jesteś. Czyli jeżeli powiemy I've been in London, no to to zdanie możemy dokończyć na przykład for two years, czyli od dwóch lat jestem w Londynie. Albo she's been in Italy for five years now, czyli teraz to mija pięć lat, jak ona już jest we Włoszech. Czyli have been to, jeżeli gdzieś byliśmy, a have been in, jeżeli pojechaliśmy i wciąż w tym miejscu jesteśmy. Natomiast pamiętaj też, że present perfect służy do mówienia o naszych doświadczeniach życiowych. Natomiast jeżeli chcesz dokładnie powiedzieć, kiedy gdzieś byłeś, to wtedy użyjemy czasu past simple. Czyli jeżeli ja ogólnie mówię, że byłam we Włoszech, to powiem I've been to Italy. Ale jeżeli chcę powiedzieć, że ja pojechałam tam rok temu, to powiem I went to Italy last year. A jeżeli chcesz poznać więcej takich różnic i smaczków językowych, to koniecznie zapisz się na listę oczekujących na mój kurs Odpicuj swój angielski, bo tam jest tego mnóstwo. Także zapraszam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnej lekcji.